Z Ewangelii według świętego Mateusza. Otwórz pyszczek pierwszej złowionej rybie, a znajdziesz tam statera. Stater to była moneta, która wystarczyła na zapłacenie podatku za dwie osoby. W Jeziorze Galilejskim znajduje się taki specjalny rodzaj ryb, które bardzo lubią to, co błyszczące, to, co migoczące brać do pyszczków i dlatego często w pyszczkach ryb znajduje się aż do dzisiaj monety, także te, które turyści specjalnie wrzucają do Jeziora Galilejskiego podczas rejsów pielgrzymkowych. Ale ja myślę, że tak naprawdę ta dzisiejsza scena z Ewangelii jest o tym, że Bóg troszczy się o wszystko, rzeczy wielkie i małe, także o drobnostki z naszego życia, jak chociażby podatek. Że dla Boga nie ma spraw, które by uznał za nieistotne, że dla Boga, skoro nas kocha, całe nasze życie jest czymś wartym uwagi, wartym troski. Także te drobnostki, które nas dręczą, niepokoją, absorbują, także to wszystko, co jest naszą codziennością, Bóg uznał za swoje. Do zobaczenia jutro.